Jest jeszcze coś bardzo ważnego w przymierzu. Coś, co daje nam przymierze, mianowicie pewność. Dziś między innymi o tym. Rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso jednowątkowo krótko i na temat z, lasa, z Lasu Kabackiego. E, list do Hebrajczyków w rozdziale dziesiątym, ale też list do Tymoteusza, list Piotra. E, mówią nam w kilku miejscach o wierze, która jest pewnością. Wiara jest pewnością. E, mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. I chcę się dzisiaj skupić na tym, że przymierze, jako ta forma potwierdzenia nowego rodzaju relacji, e, no to jest właśnie coś, co daje nam pewność. Coś, co sprawia, że możemy być przekonani o prawdziwości i zasadności tego, kim jest Bóg, tego, co robi, tego, do czego nas zaprasza. Nie musimy już żyć w niepewności, nie musimy żyć w gdybaniu, dlatego że właśnie dzięki przymierzu przypieczętowanemu krwią Chrystusa możemy być pewni nie tylko tego, kim Bóg jest, ale tego, co zrobił. On nam to gwarantuje swoją krwią. Nie ma wyższej ceny. A pamiętaj, że tyle jesteś wart, ile za ciebie zapłacono. Więc to jest cudowne, że gdy odkrywamy przymierze, to nasze życie z Bogiem nabiera pewności, nabiera innej jakości. Znika jakaś wątpliwość, znika strach, dlatego że możemy być pewni właśnie dzięki przymierzu. Dlatego przymierze jest tą najmocniejszą formą relacji, do której zaprasza nas Bóg. Mamy więc, bracia, pewność. Hebrajczyków rozdział dziesiąty, rozdział jedenasty, list do Tymoteusza i list Piotra. Warto sobie poszukać tych fragmentów i zachwycić się, że przymierze daje nam pewność, daje nam przekonanie. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.